Teraz. Dzień dobry, witamy. Dzisiaj jest stulecie Jadwigi. Dzień dobry, ciociu. Witajcie.
Ojej.
100 lat. Wszystkiego najlepszego cioci, proszę, życzymy. Najlepszego ciociu, żeby...
Myślałam, że nie przyjechali.
Proszę, tu jest wszystko, zaraz przyjdzie mama, zaraz przyjdzie twoja siostra.
Ojej, wyglądam jak
I co powiesz nam na 100 lat? Powiedz.
żony nie poznałam.
Powiedz coś, powiedz coś.
Dzień dobry.
Cześć.
Powiedz coś na 100 lat. Do kamery coś powiedz. Przemów, przemów. No mów.
Babcia nie słyszy!
Mów, mów do kamery.
No ty powiedz, Sławek.
Wiem, przygotowujemy się.
100 lat.
Składamy cioci najlepsze życzenia, wszystkiego dobrego, dużo zdrówka,
Stań może.
Teraz ty idź. I całuj ciocię.
szczęścia.
No także teraz
Patrzyłam, kto to jest.
zaraz przyprowadzę mamę. Tutaj filmuj ciocię, a ja idę mamę przyprowadzić.
Dziękuję bardzo za te piękne kwiatki.
Idę po mamę.
No, damy do wazonu, tak?
No dobra, dobra, daj, ja to wezmę.
O.
Nie trzymaj, nie, zostaw, no dobra. No teraz ja przyprowadzę mamę. Idę po mamę.
No właśnie.
Bo to jest, zobaczymy, jak zareagują. Idę po mamę teraz.
Nie mam, babciu, ten.
Chciałam, żebyś mnie poczesała trochę po tych zdjęć, bo będę wyglądać jak straszydło.
Ale dobrze masz włoski. Dobrze masz włoski. Ładnie. Ładnie wyglądasz.
Grzeby nie mam w torbie.
Nic nie trzeba poprawiać. Ja tutaj ci poprawię ręką. Bardzo ładnie wyglądasz, nic nie trzeba poprawiać. Jesteś pod kamerę.
Dziękuję.
<laughs>
Gdzie ten prezent?
Jula, prezent na biurku stoi. Czy nie?
Inaczej teraz mają. Tam było wolne, a tu stał stół, a teraz inaczej.
No.
Nowy czajnik.
A teraz jest...
No teraz Jula składa życzenia. Ty?
Wszystkiego najlepszego!
Jezu, jeszcze prezenty.
Dużo zdrowia.
A ja ledwo zlazłam.
I następne 100 lat.
Ściągnęli mnie.
No, tym razem czajnika nie spali może.
To jest od nas, ode mnie, od Julii.
Piękny czajnik, pełny, malutki.
Tutaj O!
A dalej zobaczymy.
Nie będę już wyciągać teraz.
Gdzie jest królowa?
Już zaraz będzie ciocia. Ciocia Basia zaraz będzie.
Królowa będzie. Ona nie kuma.
Babcia nie słyszy.
Kartki przygotować.
No mówię. Królowa.
Kartki przygotować i długopis.
No, bo się tak nie dogadają, trzeba będzie.
To będzie też ciekawie. Może być fenomenalnie.
No to tak będzie.
O mój Boże.
Już masz nakroiłaś, tak?
Czego? Tak, nakroiłam. Tam to mi się trochę nie udało i tak bo tak się urwało. Ale można było gdzieś tam.
Ja się dziwię, że ona chce schodów.
Nie rób mi tych zdjęć, bo będę wyglądam jak
Robiła.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
straszydło.
No schodzi z tych schodów, ja jej gratuluję.
No, idzie ciocia ze schodów.
Idzie królowa.
Basia nie przyjechała.
Przyjechała, przyjechała, już idzie.
Już idzie Basia! Już
Idzie już.
Basia jest?
idzie!
Jest.
Gdzie?
Zaraz przyjdzie!
Tutaj już idzie.
No nie słyszę.
No, trzymaj.
Już idzie ciocia!
Idzie królowa.
Druga laska bierz. Trzymaj tu. Trzymaj laskę.
Idzie chuj.
Sławek po nią poszedł.
Idziemy teraz.
No nie słyszę.
Uwaga, bo schody. Schody są. Ale tylko trzy. Pomalutku, trzy schody, trzy schody.
Siadaj mi co?
Schodzimy. Pomalutku. Raz, jedna noga.
Andzia, ja pójdę założyć coś na siebie, a wy tam mieszasz?
Druga noga. Jedna noga, druga noga.
Zamieszać biorę ogólnie, czy po kolei?
Tu mamy schody. O, i teraz idziemy do Jadzi. Chodź do Jadzi.
Dobra.
Idziemy do Jadzi, chodź. Zobaczymy jak to będzie.
A, Przywitanie.
Jak się poznają, czy się nie poznają. Się będą witali. No teraz idzie 94-latka do 100-latki idzie, czyli moja mama Barbara.
Dzień dobry.
Moja mama Barbara idzie. Chodź mama, tutaj, tutaj chodź. Tu chodź. Tutaj chodź. Ja wiem, że ty żyjesz.
Nie przywiózł.
Po co mnie przywiózł? No po co mnie przywiózł?
No, chodź ciociu, chodź.
Chodź, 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 chodź tu. Chodź tutaj do siostry.
Jest siostra, jest.
O, jest.
Jest Jadwiga.
Jest moja siostra.
Tu jest twoja Jadwiga.
Miejsce na kanapie.
No, przywitajcie się z siostrą.
Jest, jest.
No chodź do Jadzi, chodź, podejdź.
Ten wózek chyba możesz odstawić trochę na bok.
Do stulatki przyjdź.
Można może.
Stulatka to jest. Zobacz, przywitaj się, idź się przywitać, buzi daj.
Jedna przyjechałaś. Dałaś radę o kulach, mój Boże.
Dociągnęła się.
Jeszcze gorzej się pokręciło jak mnie.
Spotkanie po tylu latach.
<laughs>
Jednak jest spotkanie.
No, buzi daj.
Dzień dobry.
No.
No.
Co złego robi choroba.
Siadaj.
Mama, mama.
Siadaj na siadciku. Siadaj na chodziku. Tu siadaj na chodziku. Mama, tu siadaj sobie. Na chodziku cioci.
Odsuń się.
Dobra, siadaj.
Nie no,
O, i teraz możecie sobie pogadać.
Sławek, popraw mamie aparat, bo tam z tamtej strony wychodzi, z lewej.
Bo ona ma aparaty słuchowe.
no na kartce to inaczej.
Ucho. Aha.
Babka dobrze wygląda.
Dobrze, mamy to. Dobra, tu siad, tu filmuj.
Dwie kaleki.
Nie gadają, filmuj to.
Chcę się przebrać.
No to zdążysz.
No.
No to idź.
Jak ty sobie sama radzisz?
Ona nie wejdzie do góry. Nie wejdzie do góry.
Jak głucha.
No a po co ma do góry? Ona będzie tutaj, nie musi być do góry. To ty musisz bać tutaj, bo tu będzie stół, zobacz, tu jest stół nakryty.
Ona odmiany głucha jest.
Jeszcze gorzej jak ja.
Zobacz tutaj, tu zobacz. Tu będziemy jeść.
Tobie też niedługo setka skoczy.
Nie, jeszcze 6 lat, 6 lat.
Lat.
6 lat do setki ma mama.
Dobrze.
No, i jak, cieszycie się?
Dwie setki.
Cieszycie się?
Bliżej, tak?
Żeście się zobaczyły, no, razem.
Dobrze.
Razem, razem, no.
Nareszcie siostry razem są.
Daj mi okładki.
Co ty chcesz?
Wkłady.
Jakie wkłady?
Nie róbcie nam zdjęć.
To film jest, to nie zdjęcia, to jest film zrobiony. My mamy filma. O, ciocia zobaczy, to ja tu miałem, bo ja tu kandydowałem do Rady Dzielnicy.
Wkłady potrzebuję.
Co potrzebujesz?
Wkłady.
Jakie wkłady?
Wody?
No może.
Do czego ci wkłady?
O,
Może będzie.
Wody!
Zęby chcesz? Zęby? Co ty chcesz? Wody chcesz?
fajnie wyglądasz.
Ładnie, w mundurze, nie?
Nie, nie jadę.
Co ty chcesz, mama?
To nie jest dla moje.
Co potrzebujesz?
Kiedy wybory?
No już były, już były.
Wody wlać?
Już po?
Już nie wybrali.
Wkłady potrzebuję.
Wkłady.
Dobrze już.
Chusteczkę dać jej do nosa.
Nie, wody. Ona
Wodę?
Chyba wody zrozumiałam.
no zęby chce dobrze.
Ja nie wiem, co ona chce.
Wody?
Masz wodę, a wodę. Pij wodę.
Wkłady.
Wkłady. Jakie wkłady? Chusteczki do nosa ona chce chyba. Co ty chcesz?
Chusteczki? Daj chusteczki.
Chusteczkę? Chusteczkę chcesz? Do nosa.
Dobrze, dobrze. Bo ja nie wiem, co chciałam, no przecież... Tu jest Jula, Jula, Jula!
Także teraz 100 lat. O, proszę. Ona tu chce chusteczki. Bo ona musi mieć chusteczkę zawsze w ręku.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Bo ona musi chusteczki mieć. O. No i tak dwie siostry się spotkały i tyle lat, ile żeście się nie widziały? Kupę lat już chyba. 5 lat temu chyba byliśmy. Ile my tu byliśmy? 5 lat temu byliśmy u mamy z mamą. Jeszcze mama była na chodzie była wtedy bardziej. A teraz już taka jest...
Najlepiej to kartkę im dać, żeby się dogadały, bo tak.
Poczytam później, bo bez okularów nie widzę.
Ja wiem, no. O kurde, to weźmy sobie ciocia, to może wziąć. Sobie zabierze.
Mogę zatrzymać?
Tak, tak, weź, tak, dobrze.
Mogę?
No, ulotkę moją z wyborów to ja tam dałem cioci. Proszę bardzo. No i tak to jest. 100 lat. Chodź tutaj, coś powiesz do kamery. No chodź, nie wstydź się.
Nie, nie gadam do kamery. Nie.
<laughs> No, ten sposób wygląda na to, że siostry po latach się spotkały, bo jakby się dzisiaj nie spotkały, to jedna ma 100 lat, druga 94, to może
Ja nie kameralna.
I tu gospodarze.
już by się nie spotkały więcej razy.
Ja myślałam, że nie przyjechaliście.
No, przyjechali.
Przyjechali.
Wczoraj czekałam.
A z tym nie ma mowy.
Nie ma dyskusji.
Jedziemy i koniec.
<laughs> Nie ma dyskusji.
A ja się czuję źle.
Nie ma dyskusji, musiała przyjechać.
A dyskusji nie ma, jedziemy i koniec.
Ona nie słyszy.
No i dobrze, tak trzeba. Mama, tak trzeba było. Przyjechać trzeba było. No tak, jesteśmy w Skierniewicach. Będziemy tutaj uroczyście obchodzili, tutaj stół nakryty. Będziemy tutaj jedli, pili i się weselili, bo 100 lat to jest para.
Julia wyjedzie, to nie wiem.
Boże, przyjeżdżałem sama, a teraz muszę.
Ciągną mnie.
Musisz.
A teraz nie mogę.
Sama nie może. Sama nie może. Musiała z nami. No dobra. Bye, bye.